Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczynamy nowy film w sobotę. Dziś jest u mnie sobota, jest trzydziestego grudnia, przed południem. Piękna pogoda, jak widzicie za oknem mam chwilową ciszę w domu, więc biorę telefon do ręki i zaczynam ten film. Moje towarzystwo wyszło sobie na zewnątrz, Tomek tam coś działa w ogrodzie, dzieciaki założyły rolki i jeżdżą. Słyszę aż tutaj na górze po prostu, jak dudni tam na, na chodniku. No i lecimy z tym dniem, słuchajcie. Ja już tam troszeczkę w kuchni sobie przygotowałam rzeczy do późniejszej obróbki, że tak powiem. Skoczę zaraz, wezmę chyba dzieciaki do auta, skoczymy sobie do Jysk, bo chciałam parę rzeczy tam kupić, potrzebne mi są w związku z jutrzejszym Sylwestrem, zwłaszcza jedna rzecz, więc no tak przy okazji zrobię taką drobną przebieżkę i to by było na tyle, jeśli chodzi o sklepy. Wiadomo, jutro wszystko jest pozamykane, niedziela, poniedziałek, nowy rok, także... Ale wszystko już mamy. Wczoraj byliśmy na zakupach w Biedronce i w Aldim, także pouzupełniałam to, czego mi brakowało do tych różnych takich sylwestrowych też rzeczy, przekąsek i tego typu spraw. Też mi parę rzeczy będzie potrzebne, więc to wszystko mam kupione. Myślę, że coś fajnego z tego zmontujemy. No i tak, i tyle na razie. Także życzę Wam miłego dnia, fajnego oglądania i ruszamy dalej.
Tych jest może więcej.
No fajne, widzicie, pozostałości jeszcze po, poświąteczne. Tutaj też są te kule Maja, zobacz, o.
No.
Fajne. A Mikołaj z kostką, tak? O, tu są jeszcze takie fajne kule też. No, przechyl i postaw. Mm.
O matko, jestem cała w tym grochu.
Cała w brokacie jesteś. <laughs> O, te choineczki ładne też tutaj, takie fajne.
Zakupy poczynione. Wzięłam sobie taki świecznik na taką e, pojedynczą świeczkę. Wzięłam cztery świeczki, bo nie było takich zwykłych, ja chciałam takie zwykłe białe, ale no to też będzie fajnie wyglądać i myślę, że te kolory są całkiem zgrane. I wzięłam jeszcze do łazienki dwa takie ręczniczki do rąk. One były, wiecie co, w naprawdę bardzo fajnej cenie, a są no, taki wymiar, jak właśnie ja potrzebuję do rąk. Nie wiem, jakie to są te wymiary dokładnie, ale wiecie co, te ręczniczki kosztowały po trzy pięćdziesiąt chyba za sztukę. siedem złotych mam za dwa ręczniki. Świece kosztowały jedenaście pięćdziesiąt i świecznik kosztował siedem. Tak, ręczniczki są po trzy pięćdziesiąt, zgadza się. Także cena super. One nie są jakieś tam grube bardzo. Natomiast właśnie do tych łazienkowych, o trzydzieści na pięćdziesiąt widzę. Do tych łazienkowych historii będą w sam raz, ale to taki dodatek, a to co najważniejsze to mam tutaj właśnie, jest mi potrzebne na Sylwestra. Po świętach mamy taki ząg, także tradycji stało się zadość i jedna bańka ucierpiała. Zaraz się muszę zabrać za posprzątanie, bo tu jest trochę, trochę tego spadło.
Wznosimy do dołu. Teraz powolutku zostajemy sobie w dole, rozplątujemy nogi. Jesteśmy w klęku pod. Teraz wyciągamy jedną rękę i nogę po przeciwnej stronie w górę. Wznosimy ręce. Ekstra. I teraz stąd kolejna pozycja równoważna, drzewo. Jesteśmy w lesie, jesteśmy drzewem. Równowagę to naprawdę bardzo wieje w tym lesie i my potrzebujemy utrzymać równowagę.
Mikołaj jak stoi, jak posąg, a my z Mają się chwiejemy.
Dodatkowo, jeśli chcemy, to zrobić takie różki przy głowie motylka. Mhm. I poudawać, że jesteśmy motylkami przez chwilę. Chciałam tyle. Bardzo
A, to trzeba zapiąć.
Bardzo.
Do głowy sobie przybić piątkę.
Pozycji.
Ja się przybiłam. Ja też. Ja sobie do góry przybiłem.
Brawo! Dzień dobry, witam się z Wami w niedzielę, w Sylwestra. Przygotowuję właśnie śniadanie. Dzisiaj sobie robimy takie angielskie śniadanie, bo tam się już pieką parówy i pomidorki takie koktajlowe. Mam przygotowaną patelnię i jajka. Zaraz będą sadzone, a tutaj w garnku przygrzewa mi się fasolka, taka w sosie pomidorowym. Takie sobie dzisiaj wymyśliliśmy śniadanko. Ja zabieram się za e, takie niewielkie przygotowania, ale e, no już postanowiłam trochę e, zacząć, żeby wszystkiego sobie nie zostawiać na potem. E, właśnie e, podsmażam sobie grzanki na patelni. Zaraz do nich dorzucę taki utarty żółty ser.
A to, co ja tutaj robię, słuchajcie, tu mam jeszcze resztę różnych składników, bo robię dzisiaj na Sylwestra taką sałatkę hot dog. Słyszałam o niej dużo dobrego, także mam tutaj już pokrojone korniszony, cebulę, mam utarty żółty ser, on jest rozmrożony, także się tutaj rozmraża w tym worku, ale już jest prawie, prawie idealny. Mam ugotowane parówki, mam już zrobiony sos taki z majonezu, jogurtu i z keczupu. No i co jeszcze? Aha, jeszcze sałatę sobie zaraz przygotuję i będę to wszystko mieszać razem, jakoś e, kombinować. Zobaczę, co mi z tego wyjdzie, bo dużo dobrego o tej sałatce słyszałam, także chciałam ją właśnie spróbować. Myślę, że Sylwester to jest fajna rzecz. No i co jeszcze oprócz tego, wiecie co, oprócz tego mam tutaj jeszcze ugotowane jajka i będę robić em, taki chrzan domowy, także go sobie e, wymieszam e, wszystko razem i zrobię taki chrzanik do jakiejś tam wędliny. Mm, Słodyczy to nie będziemy raczej mieć, wiecie co, ja po prostu odmroziłam makowiec, który miałam jeszcze ze świąt, bo nie zjedliśmy wszystkiego, więc on sobie tutaj w lodówie siedzi i czeka. A tutaj mam w tej misce już takie gotowe, prawie przygotowane mięcho, mielone, bo będę go później smażyć z niego takie kotlety i będę robić na obiad takie domowe hamburgery. No i taka to dzisiaj u nas będzie historia sylwestrowa. Z, miałam tam jeszcze zrobić jakieś takie ciasteczka albo babeczki, ale stwierdziłam, że nie, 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 wystarczy już po świętach tych słodyczy, to ja już mam tego po dziurki w nosie, szczerze mówiąc, i, i też nikt za bardzo już w domu nie jest taki chętny do jedzenia tych słodyczy. Ale jeszcze jedną rzecz będę robić, em, takie rolatki e, z łososia, zawinięte w tortillę, z serkiem takim śmietankowym i też właśnie sprawdzę, czy to mi wyjdzie dobre, bo też już właśnie widziałam takie różne pomysły na Pinterestie, bardzo mi się to spodobało. Także oczywiście wszystko Wam pokażę, co będę robić. Na razie się tutaj zabieram za tą sałatkę, żeby mi się te grzanki tutaj nie bardzo nie zjarały na tej patelni, także muszę ich tutaj przypilnować. Mam tutaj pustą miskę i mam już gotowy sos z keczupu, majonezu i jogurtu naturalnego. Powinno się tak dno tej salaterki wysmarować troszkę tym sosem i tutaj na spód powinny pójść grzanki. Powiem Wam, że te grzanki są świetne w smaku, takie zrobione na patelni i posypane żółtym serem, także naprawdę smakują świetnie, ale ja nie będę ich dawać jeszcze, bo nie chcę, żeby mi to wszystko po prostu tak no, namokło. Więc teraz sobie tutaj wrzucam Pokrojone korniszony, mam ich tutaj sześć sztuk. Trochę cebuli, to jest taka niecała cebula, powinna być czerwona tak w sumie według przepisu, ale ja nie mam, więc dam zwykłą. I tak teraz to wymieszam wszystko i tutaj mam jeszcze parówki, sześć parówek ugotowanych i pokrojonych plasterki. Więc sobie to tak na przemian powrzucam. I zaraz jeszcze muszę posiekać sałatę lodową, pół sałaty i dorzucić ją tutaj do tego wszystkiego. I będziemy mieszać. Dorzucam sałatę lodową, już poszatkowaną. Tutaj jest tak mniej więcej pół tej główki, e, troszkę mniej niż pół, w razie czego zawsze można dokroić. Jeszcze do tej sałatki, słuchajcie, powinien wejść taki świeży zielony ogórek, ale też nie mam, więc nie dodam. Zaraz to tutaj wymieszamy, żeby to przeszło smakami. No i jeszcze tak stopniowo będę dodawać ten sosik. Jest mi potrzebna jeszcze prażona cebulka. Ja mam tutaj taką gotową. Ehm, Trzy łyżki powinno się wsypać, więc tak, no mniej więcej tak na oko. Ja lubię taką prażoną cebulkę, więc mi ona kompletnie nie przeszkadza. Myślę, że zrobi fajny smak. Ja sobie tutaj przygotuję taką małą porcję. Zobaczymy, czy to będzie dobre. Także mam tutaj już w miseczce grzanki. Ta sałatka właśnie powinna być w takiej przeźroczystej salaterce, bo to by fajnie wyglądało. Ale tak, na te grzanki sobie nakładam sałatę już gotową i jeszcze ją na to wszystko jeszcze troszkę keczupu. O, żeby był ten kolor. Można jeszcze sobie posypać żółtym serem. Dobra, łyżeczka. Ale mam tutaj bałagan, słuchajcie, się zrobił, także zaraz się za to biorę, ale sprawdzimy sobie z tą grzanką, czy to będzie dobre. Mm. Bardzo dobre. Myślę, słuchajcie, że jak ona poleży sobie w lodówce i się schłodzi, to będzie super, naprawdę. Jem i mówię, także sorry, ale zaraz się wyłączam, dokończę jedzenie i ogarniam tutaj ten mm, Saigon, który mi tam powstał z tego wszystkiego. Bardzo dobra, polecam.
Ej, co to jest? To jest twój co?
Wyszliśmy trochę na spacer pochodzić. Ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a jest po prostu taka pogoda jak, no jakby był, nie wiem, marzec, kwiecień. Super. Także troszeczkę się przewietrzymy, pochodzimy, pospacerujemy i wracamy później do domu na kawę, ja przynajmniej. Nie, fajnie to wymyśliłaś, Majusia. Super. Ale tata z hukiem nowy rok rozpoczął.
Ale było ten.
Ale było, nie Maja? <laughs>
Będę.
Po zapisaniu moich planów na e, przyszły rok e, przygotowałam jeszcze parę takich sylwestrowych e, przekąsek w postaci takich szaszłyków. E, bardzo dobre to wyszło z takim e, twardym, dojrzewającym serem, z salami i z winogronami. E, dzieciaki przygotowały sobie takie owocowe szaszłyki, oni takie zdecydowanie e, woleli. No a później wybraliśmy się na taką przejażdżkę po mieście, żeby zobaczyć, czy już są jakieś fajerwerki. To była tak gdzieś godzina dwudziesta pierwsza, po dwudziestej pierwszej. No ale jak widać, oprócz rozświetlonego miasta różnymi światełkami, to fajerwerków niestety nie spotkaliśmy. Zatrzymaliśmy się w okolicach naszego starego rynku i przeszliśmy sobie takimi uliczkami w centrum miasta. Bardzo fajnie to wyglądało wieczorem. Wszystko było podświetlone, było trochę ludzi.
też spacerujących na naszym starym rynku, jak widać, impreza, muzyka, dużo ludzi, także bardzo fajnie to wszystko wyglądało i w ogóle była bardzo fajna atmosfera. I wróciliśmy do domu, dzieciaki już były bardzo śpiące, także szybko wracaliśmy. No i taki ten nasz właśnie Sylwester. Moi mili, bardzo Wam dziękuję za dziś. Życzę Wam wspaniałego, nowego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i do zobaczenia w kolejnym filmie w piątek.